Ty chcesz tylko te dwa, Tosia?
Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Beata?
Irek. Yy, witamy w kolejnym odcinku z serii Nasze Podróże. A o czym będzie dzisiejszy odcinek, opowie Beata.
W dzisiejszym odcinku pokażemy fragment, fragmenty jednego z naszych wyjazdów do Tajlandii. Był on dla nas szczególny, ponieważ poleciała z nami nasza wnuczka Antonina. Może nie zdradzając szczegółów, zapraszamy do oglądania.
Także bardzo dziękujemy i życzymy miłego oglądania.
Pozdrawiamy. Jak zwykle miesiące przygotowań. Z każdym dniem przybliżającym nas do wyjazdu większa ekscytacja. Nadszedł wreszcie dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Urodziny i imieniny Irka. Ma fajny prezencik. Podróż do Tajlandii. Dla nas jest to trzeci wyjazd, a dla Tosi pierwszy, bo ona z nami leci.
No i witamy na tajskiej ziemi. Tosia, tak daleko jeszcze od domu cię nie było, co?
No ale tu już jest dziewiętnasta, jest ciemno.
Tu już jest dziewiętnasta, jest ciemno. No. Pierwsze jedzenie na chińskiej dzielnicy. Tosia wybrała kaczkę. Jemy w takich okolicznościach dzisiaj. O, jest trzydziestego czerwca. Właśnie opuszczamy hotel. To ty, Beata, chciałeś się przeżegnać? Myślałem. Tosia, jak się spało? Wieczorem zwiedziliśmy troszeczkę Chinatown, główną ulicę, zjedliśmy kaczkę. Teraz idziemy na dół, bo musi, jest dwunasta już dochodzi. Musimy zostawić bagaże. I spróbujemy iść kupić dworzec, na dworzec kolejowy kupić bilet do Chiang Mai.
Tak wygląda recepcja w hotelu, w którym mieszkaliśmy jedną noc.
No jest tak chłodno, przyszliśmy się schłodzić.
Tu jest chłodno, przyjemnie, można sobie odpocząć. A może zwiedzimy tamto pomieszczenie? Ja idę zwiedzić. Idziesz, Tosia? Chodź. Tam motory stare stoją, chodź. No. Zobacz. A tak wygląda jazda pociągiem do Chiang Mai z, Bangkok, z Bangkoku. Cena, tak. Do przejechania mamy coś około siedemset pięćdziesiąt kilometrów. Będziemy jechali ponad trzynaście godzin, a za bilet zapłaciliśmy sto złotych. No i jedziemy w takich warunkach. O, Tosia śpi tutaj na górze. Irek śpi tutaj na dole. O, tutaj moje spanie. A tutaj śpi Beatka. No i cała noc przed nami. O szóstej trzeba wstać. Przychodzą, ścielą. W ogóle to przyszli panowie z obsługi pociągu. Pościelili nam łóżka. No i tyle. Powiedzieli, tak, rachciach i koniec. Powiedzieli, że o szóstej rano po prostu wstajemy, bo oni będą zaścielać z powrotem. No to tyle. Do zobaczenia w Chiang Mai. No tak wygląda moje miejsce do leżenia. Tutaj mam lampkę, kontakt. No i tyle. No. Bardzo wygodnie. Dostaliśmy kocyk, także jest super. No i dojechaliśmy do Chiang Mai. To jest nasz pociąg. A teraz będziemy się przemieszczać na terminal. Musimy się dostać na terminal trzeci po to, żeby pojechać dalej. Jak to się... Jak? Do Chiang Rai albo do Mae Sai. Ale to jeszcze podejmiemy decyzję, bo pogoda jest taka sobie, czy jechać do końca tam, gdzie mamy być, czy do Chiang Rai. Zaraz zobaczymy. Jedziemy na terminal trzeci teraz czymś. Mamy stąd dwa i pół kilometra. Mniej więcej.
Gdzie jest pierdolony plecak?
Night market yy, w Chiang Rai.
Dziadek je, uwaga, co jesz?
Papaja salad. Moja ulubiona sałatka. Nigdy w życiu lepszej nie jadłem nigdzie.
W Tajlandii jest mnóstwo świątyń i w każdej jest coś ciekawego i wyjątkowego. Ale ta buddyjska w Chiang Rai, Wat Rong Khun, zwana Białą Świątynią, nie pozwala oderwać od siebie wzroku, z daleka emanując blaskiem. Ta śnieżno-biała budowla, wbrew pozorom, nie jest zabytkiem. Choć oficjalne otwarcie dla zwiedzających miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, to budowa trwa nadal, a przewidywane zakończenie to rok dwa tysiące siedemdziesiąty. Do głównego budynku prowadzi mostek zaczynający się w piekle, którego symbolem jest las wyciągniętych, powykręcanych rąk i dłoni. Ścieżka nad piekłem chroniona jest przez rzeźby strażników i prowadzi tylko w jedną stronę. Na pewno nie sposób zapomnieć o Białej Świątyni, bo jest jedyna w swoim rodzaju. Niebieska świątynia w dosłownym tłumaczeniu oznacza tańczącego tygrysa. Jej kolor wiąże się z mądrością, nieskończonością, czystością i uzdrowieniem. Leży kilka kilometrów od Chiang Rai. Jej budowa została zakończona w dwa tysiące szesnastym roku, ale w błyskawicznym tempie zajęła wysokie miejsce na liście atrakcji turystycznych Tajlandii. Jest istotnym miejscem religijnym całej prowincji Chiang Rai.
Czekaj.
No i idziemy na dworzec autobu- autobusowy. Opuszczamy Chiang Rai i jedziemy do Chiang Mai.
No i czeka nas kolejne cztery godziny w autobusie.
No tak, ale to tylko cztery godziny. Tylko. Przedwczoraj jak tu przyjeżdżaliśmy, to mieliśmy też cztery godziny jazdy, ale po nocnej, po całą, po trzynastej godzinie, trzynastogodzinnej jeździe pociągiem. A teraz będziemy jechali tylko cztery godziny po wyspanej nocy. To jest pewna różnica. O jedenastej mamy autobus i jedziemy. Jedziemy dalej, jedziemy do Chiang Mai, tam jesteśmy dwie noce. No i później lecimy do, na Phuket.
Dokładnie.
Dokładnie. Jak tam Tosia?
Podkreślając, lecimy.
No lecimy samolotem.
No tak, bo to dwa tysiące, około dwa tysiące kilometrów. O. No dobrze. To idziemy dalej. Pokażę, jak mieszkamy. O, cześć, o, siemanko. Taki mamy pokój, właśnie się, no, saładyka. <laughs> Zameldowaliśmy się w hotelu. Taki mamy hotel w Chiang Mai. Mamy nawet balkon. Przed chwilą w sumie przyjechaliśmy, tak? No, no i tyle. Idziemy teraz coś zjeść.
Łazienkę pokaż.
A, łazienkę. No, łazienkę. No taka łazienka. Kabina prysznicowa, wszystko jest. O, tu ja. No i zatrzymaliśmy się w knajpie w Chiang Mai. Jemy dwa pad thaie, miałem zupę green curry z kurczakiem. Tosia, jaką jest zupę?
No taką zwykłą kurczak z...
To jest z kurczakiem jakoś, nie? Taka porcja kosztuje w granicach siedem do ośmiu złotych od osoby. Także jemy, najadamy się i idziemy na starówkę, tak? A ile kosztuje ten, ten shake?
cztery złote.
cztery złote shake.
Nie, niecałe.
Niecałe.
trzy siedemdziesiąt dziewięć.
No. Także tutaj inflacji jakoś nie odczuwamy specjalnie. To nie jest, żeby nie przesadzać.
Ja chcę jedno, ja chcę tylko dwa, ja chcę to.
Nie to co słońce. Niech poleje, co? Czy nie?
Może, może jeszcze coś weźcie sobie, czy nie?
Ma polać, czy nie?
No może polać, no.
Halo, może jeszcze coś weźcie?
Nie, nie, nie chcę. A ty chcesz?
Ja to nie, twój fuj.
Thank you.
A, otworzył, dobra.
O, thank you. A, was, nie, wasabi no, no,
Jeszcze jedno?
Wasabi nie.
wasabi nie.
那
Jeszcze jedno? Weź sobie.
Jeszcze one. A, thank you.
czterdzieści?
Tak.
Thank you.
Na baczność Tosia.
Tak jak mówię, zanim my dojedziemy.
No i jest czwartego lipca. Godzina, nie wiem, jedenasta dochodzi. Śniadanie w Chiang Mai. Idziemy teraz zwiedzać świątynię. No i tyle. Jak wam smakuje? No dobrze, no to tyle.
Chiang Mai jest trzecią co do wielkości aglomeracją w Tajlandii. Leży w północnej części kraju, w kotlinie, otoczonej górami. Nazywane jest przez Tajów miastem tysiąca świątyń i seven eleven. Większość zabytków, a także hoteli i knajpek znajduje się w obrębie Starego Miasta, czyli w kwadracie ograniczonym średniowiecznymi ceglanymi murami z bramami w każdą stronę świata. Najsłynniejsza jest brama Ta Pae, przy której znajduje się duży, ruchliwy plac o tej samej nazwie z mnóstwem knajpek i gołębi. Spędziliśmy w Chiang Mai dwa dni.
No i to nasz drugi dzień w Chiang Mai. Teraz mamy popołudniowe wyjście. Rano zwiedzaliśmy świątynię. Teraz też idziemy na starówkę, ale wcześniej idziemy na night market, który podobno jest czynny całą dobę, non stop. To jest nasz obiad. A ceny wyglądają tak, po czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, trzydzieści pięć batów porcja, pięćdziesiąt batów, a z tej strony podobnie. Także siedem złotych. A dzisiaj drugiego szejka na tym wyjeździe, a tak w ogóle to chyba dwudziestego ósmego na wyjeździe. Dzisiaj drugiego, a dwudziestego piątego na wyjeździe.
No i tyle się tego opiłam, ale to jest tak dobre.
Codziennie. No tak, no i nie porównując ceny, no u nas jest...
No w Warszawie to ile? Z osiemnaście złotych na pewno, no coś takiego.
Ja nie wiem, bo nie pijam. No a tutaj pięć złotych. Także nawet cztery.
Cztery.
A tam Beatka liczy kawę. Kończymy swoją wizytę w Chiang Mai. Dzisiaj jesteśmy ostatni wieczór. Ja zjadłem zupę green curry. Yy, a Tosia, a Tosia nic nie jadła tutaj.
No bo ja wypiłam tego, tego arbuzowego, no.
Aha. A Beatka pije mojito.
Zakąszę ogórkiem.
Tak. Wieczorny melanż. Jesteśmy na obrzeżach starego miasta Chiang Mai. I tutaj było kiedyś takie zdarzenie, że jakoś po pijaku w nocy szedł Anglik chyba z Francuzem, o ile się nie, nie mylę. I coś zaczęli tam chyba sprayem malować po tym murze. A ponieważ tu są kamery, to ich złapali i poszli na kilkanaście lat do pierdla. O.
Ja chcę zabaweczkę, ja chcę zabaweczkę.
Tu żeśmy wczoraj byli.
Nie no, a patrz ten. O, tak, godzina dziewiętnasta zero zero.
A jest dziewiętnasta zero zero i Tosia mówi, że sprawdziła przed chwilą, jest trzydzieści dwa stopnie. Tutaj była wczoraj jedna wielka imprezownia. Masa ludzi, stoisk, a dzisiaj jest poniedziałek, pusty.
Ciężko było przejść.
A tam mamy siedem eleven, to jest taka sieciówka.
Mamy, mamy światło.
Tak, taka sieciówka jak nasza Żabka. I ja tam piję kawę. Kawa z mlekiem kosztuje mnie mniej więcej około, nie wiem, dwa pięćdziesiąt, trzy złote.
Trzech złotych.
Ale jest naprawdę świetna. Thank you. O, tu sprzedają naleśniki, roti, a tu kebaba. A tu idziemy po kawę.
O, jak ci chłodno.
O, a w ogóle to do siedem eleven się wchodzi, żeby się trochę ochłodzić.
Nie, to nie to. To nie to.
Teraz ja założę maseczkę, bo to głupio.
Szukamy dla matki pudru. Nie możemy.
I opuszczamy kolejny hotel. Tym razem w Chiang Mai. Idziemy teraz na miasto. Zostało nam jeszcze trzy godziny, później wracamy do hotelu, zabieramy bagaże i, i lecimy na Phuket. Jak tam, Tosia? Forma?
No w porządku.
Beatka?
Okej.
No to dobrze.
Dobrze jest.
Fajny hotel był, nie?
Fajny, bardzo fajny.
O i tak dziewczyny jedzą śniadanie. A tu jest jakaś chińska dzielnica. Przyjechaliśmy na taki duży market. W zasadzie już z niego wyszliśmy. I szwendamy się po okolicy, bo mamy trzy godziny. No w tej chwili może jakieś dwie godziny czasu do momentu, kiedy musimy zabrać bagaże z hotelu i jechać na lotnisko. No i taka ciekawostka. Yy, jakiś, nie wiem, tydzień temu został zniesiony, zniesiony obowiązek noszenia maseczek. Ewentualnie w miejscach yy, zamkniętych tylko trzeba nosić maseczki. Natomiast na ulicy nie trzeba. Ale proszę zobaczcie, oni wszyscy w dziewięćdziesiąt pięć procent Tajów to nosi maseczkę cały czas. Na skuterach nawet jeżdżą yy, w maseczkach. Dziewczyny piją tajską herbatę, tak?
Tak.
Mrożoną. Koszt takiej herbatki?
Razem jakieś dwanaście złotych, ale
O, za dwanaście złotych za dwie.
nie wiem, jak to się nazywa, taki takie gumy, takie żelki jakby.
Mhm.
Jesteśmy na lotnisku w Chiang Mai.
Trochę ciężko się na razie połapać, ale zobaczymy.
Damy radę. Tak, Tosia?
Tak, damy.
Angielski, to może książki czytać.
Ale
I czekamy teraz na samolot na Phuket.
po polsku, ona po